A ja nie chcę czekolady, chcę, by miłość dał mi ktoś, żeby zabrał mnie od mamy, bo słodyczy mam już dość. A ja nie chcę czekolady, chcę, by miłość dał mi ktoś, żeby zabrał mnie od mamy, bo słodyczy mam już dość.
Proszę, dzień dobry. A myśmy się spotkały już nie raz na konkursach.
Ale nie, teraz jest w drugą stronę.
Babcia umierała, jeszcze się pytała, jeszcze się pytała, czy na tamtym świecie grają na klarnecie, czy na tamtym świecie grają na klarnecie.
Tam coś puścił jakiś materiał, bo
To pod Warszawą?
Narzekają chłopy na baby, na baby, na baby, na baby, żaden chłop bez baby nie daje se rady, żaden chłop bez baby nie daje se rady.
Ożeńże się, ożeń, jak masz mocny korzeń, jak masz mocny korzeń, jak masz korzeń słaby, nie bierz się za baby. Jak masz korzeń słaby, nie bierz się za baby. Powiadają ludzie, że nie umie śpiewać, że nie umie śpiewać. Zaśpiewaj dalej, nie będę się gniewać. Zaśpiewaj dalej, nie będę się gniewać. Szumi dom, szumi dom, szumi osina, szumi osina, nigdy nie zaginie ludowa muzyka, nigdy nie zaginie ludowa muzyka. Stała, co dzień zarżnął, ona sprzedała i sprzedawała szpondery kiszki. To była matka panny Franciszki. I sprzedawała szpondery kiszki. To była matka panny Franciszki. Wierczyk młody i co dzień rano kupował kiszki, bo bardzo kochał panny Franciszki. I co Rano kupował kiszki, bo bardzo kochał pannę Franciszki. Tę tajemnicę ojciec wymykał, nie dla fryzjera, córka rzeźnika.
Wielkie brawa. Proszę Państwa, to nie koniec, ja tylko chciałam Państwu przypomnieć, dlaczego tutaj się spotkaliśmy i co to jest dzisiaj za wydarzenie. Proszę Państwa, przypominam, że to jest finał finałów Kulinarne Tradycje Zamojszczyzny, zorganizowany przez Światowy Związek Żołnierzy Armii Krajowej Okręg Zamość. Projekt pod nazwą Kulinarne Tradycje Zamojszczyzny Narodowego Instytutu Wolności, Centrum Rozwoju Społeczeństwa Obywatelskiego w ramach rządowego programu Funduszu Inicjatyw Obywatelskich Nowe FIO na lata 2021-2030 i Fundacji PGE. Partnerami Światowego Związku Żołnierzy Armii Krajowej Okręg Zamość w organizacji tegoż właśnie wydarzenia są Ośrodek Sportu i Rekreacji w Zamościu oraz Stowarzyszenie Rozwoju Lokalnego Zamojszczyzna. Proszę Państwa, pierwsze dwa, ja sobie tylko tutaj karteczkę pomocową wezmę. Proszę Państwa, uzupełnieniem tego festynu jest kiermasz sztuki ludowej oraz produktów naturalnych i oczywiście możecie Państwo wszystkiego popróbować. Eliminację do finału przeprowadzono w miejscowościach Kotorów, powiat hrubieszowski i Tomaszowski, i Turobin, Biłgorajski i Zamojski. A dzisiaj
Zapraszamy jurorów na scenę. Zapraszamy członków władz stowarzyszenia tutaj do wręczania, wspólnego wręczania nagród. I poproszę, a nie, pani Ewa jest, tak? Bo tutaj będziemy wręczali.
Proszę Państwa, jeszcze króciutka chwilka cierpliwości. Bardzo prosimy, bo ostatnie dwa wyróżnienia są wypisywane, także zapraszamy o zajęcie miejsca. Tak, oczywiście protokół już za chwilę.
W Tokarach, Koło Gospodyń Wiejskich w Czernięcinie Głównym, Koło Gospodyń Wiejskich Jarosławiec Centrum. Zapraszam, zapraszam, zapraszam tutaj na scenę po jednym przedstawicielu z koła, które wyczytałam. Koło Gospodyń Wiejskich we Frampolu, Koło Gospodyń Wiejskich w Gródkach, Koło Gospodyń Wiejskich Wilków Orliki. Ja już oddaję mikrofon jury.
Proszę Państwa, teraz jeszcze będą dyplomy rozdawane za udział, czyli będziemy jeszcze prosić o chwilę cierpliwości, zanim odczytany zostanie dzisiejszy werdykt, ale na pewno musimy powiedzieć, proszę Państwa, że wszystkie, wszystkie dania, które dzisiaj jedliśmy i wszystkie ciasta były bardzo, bardzo dobre. Mieliśmy oczywiście bardzo trudny wybór, które nagrodzić z ciast. Bardzo zadowalające, przynajmniej dla mnie, dla osoby, która zajmuje się kuchnią tradycyjną, było to, jak wiele było to dawnych potraw, o których już troszkę zapomnieliśmy, bo to są potrawy, które już rzadko na naszych stołach goszczą i bardzo się cieszę, że panie wygrzebały z tych starych przepisów, przepisów swoich babci, swoich mam i takie niesamowite potrawy nam wszystkim, bo przecież Państwo tu obecni też mieliście okazję te potrawy próbować, porównywać i myślę, że też większość z nas miała szansę sobie przypomnieć te smaki.
Także za to też Wam dziękujemy i gratulujemy. Tak, i przystępujemy, drodzy Państwo, do wręczania nagród.
Prosimy o panie, żeby pozostały tutaj z nami.
Tak, naturalnie będzie nam troszeczkę łatwiej i według tradycji protokół zostanie odczytany od wyróżnień. Na końcu poznacie Państwo zwycięzców, także troszkę emocji też musimy zapewnić.
Wyróżnienia ufundowała firma, która zajmuje się wytworem desek, tak, do krojenia. Tutaj podejdzie pan, który później będzie panią wręczał. Firma z ziemi turobińskiej, tak? Są na ekspozycji na zewnątrz. Wood, tak, tak.
Panie Piotrze, prosimy o odczytanie protokołu.
No dobrze. Moi drodzy Państwo, więc ja tak może sobie stanę z boku. Zaczniemy od wyróżnień i miejsc za najlepsze ciasto regionalne. Więc wyróżnienie za ciasto regionalne dostaje Koło Gospodyń Wiejskich w Siemierzu za śliwkowca, za ciasto śliwkowiec.
Kolejne wyróżnienie dla Koła Gospodyń Wiejskich Jarosławiec Centrum za ciasto śmietaniak. I kolejne wyróżnienie Koło Gospodyń Wiejskich Konopne za miodownik, czyli ciasto miodownik. I czwarte wyróżnienie Koło Gospodyń Wiejskich Ubrodowice za ciasto aniołek. No dobrze, moi drodzy Państwo, i teraz trzecie miejsce za ciasto regionalne zdobyło Koło Gospodyń Wiejskich Grudki za sernik z malinami. Dużo tych prezentów, proszę Państwa, dużo nagród.
Nagrody wręczają członkowie naszego stowarzyszenia pani Monika Kosecka i pan Marian Derkacz.
Ciężka praca przed Państwem, dużo noszenia. No dobrze, drugie miejsce, nie przedłużam, drugie miejsce za ciasto regionalne zajmuje Koło Gospodyń Wiejskich we Frampolu. Ciasto jaglak. Dobrze, to ja już ogłaszam pierwsze miejsce. Uwaga. Wszyscy gotowi? Mogę czytać pierwsze miejsce? Dla Koła Gospodyń Wiejskich Czermięcin Główny za ciasto drożdżowe przekładane, w zasadzie dwa ciasta, <laughs> można powiedzieć, jedno z serem, a drugie jabłkami.
Dotarł do nas jeszcze członek stowarzyszenia, pan Radosław Maksymowicz, trochę więcej sił ma, bo ja troszkę po rwie kulszowej jeszcze kulszowej nie mogę nosić. I w związku z tym poprosiłem pozostałych członków stowarzyszenia. Panie Radosławie, będzie pan pomagał teraz też przy noszeniu.
Dobrze, nowe siły dotarły, więc czytam. Wyróżnienie za najlepszą potrawę regionalną dla Stowarzyszenia Rozwoju Miejscowości Deszkowice II Więź Pokoleń za potrawę kulasza.
I kolejne wyróżnienie, również za najlepszą potrawę regionalną dla Koła Gospodyń Wiejskich Sahryń za barszcz grzybowy z kostką z kaszy mannej, tak? Za najlepszą potrawę regionalną dla Koła Gospodyń Wiejskich Pukarzowianki za zawijańce z tartych ziemniaków. Teraz drugie miejsce, drogi Państwo, również za najlepszą potrawę regionalną dla Koła Gospodyń Wiejskich w Modryń Kolonii za jabłczanka z suszu z ziemniakami i makiem. I drodzy Państwo, pierwsze miejsce za najlepszą potrawę regionalną dostaje Koło Gospodyń Wiejskich w Tokarach za łupcie z kaszą gryczaną w kapuście kiszonej z grzybami. Gratuluję. Gratuluję wszystkim. Potrawy były wyśmienite, wspaniałe. Pozwalały przenieść się w czasie do lat młodości, i przypominały o potrawach, które jadałem u babci zawsze. Bardzo dziękuję. O, tak, zapraszamy do zdjęcia.
Żeby też zarobić, wiesz.